Dzień dobry, witam dzisiaj w kolejnej ambitnej historii. Ratowanie życia i zdrowia powinno być w naturze każdego z nas, a niektórzy przekładają to na swój zawód. Dzisiaj jestem z, Pacy- z Patrycjuszem. Dziękuję Ci bardzo za to, że zgodziłeś się na to, żeby ze mną porozmawiać i zainspirować swoją historią. Opowiedz nam, czym się zajmujesz i jak to się stało.
O czym się zajmuję, to jest długa historia. Zawsze chciałem ratować życie ludzkie, więc wybrałem sobie taki zawód, który pomaga mi realizować moją pasję.
No właśnie.
Nie tylko doraźnie ratuję inne osoby, ale także zapobiegam temu, żeby te osoby trzeba było ratować. Ze względu na to, że zajmuję się też bezpieczeństwem i higieną pracy w wielu, wielu przedsiębiorstwach.
Mhm. Jesteśmy właśnie po mini kursie pierwszej pomocy, e, za co jestem Ci bardzo wdzięczna, bo faktycznie no, ta, taki, taki zawód, czy taki styl życia właściwie, bo powiedziałeś o tym, że, że zawsze o tym marzyłeś i robisz to faktycznie, e, prowadzisz różne kursy, jest mega ważny, mega inspirujący, dlatego bardzo Ci za to dziękuję. Ale czy od zawsze tak było? Jak, jak wyglądała ta droga, że, że właściwie faktycznie robisz to i realizujesz te cele?
No, na początku było bardzo ciężko, ze względu na to, że ciężko było znaleźć osoby zainteresowane tego typu rzeczami, tak?
Mhm.
A jakby nie było, no to samoświadomość każdego z nas jest, jest na tyle ważna, że im bardziej starałem się wypromować, to tym, tym lepsze efekty to przynosiło.
Mhm.
Wielokrotnie wystawiałem się jak najbardziej tutaj w, w Legionowie czy, czy w okolicach. Prowadziłem obstawy medyczne z fantomami, ludzie mogli sobie poćwiczyć. Poznawali, jak ważne jest udzielanie tej pomocy.
No właśnie, bo tak nam się wydaje, że to jest ratowanie zdrowia i życia, czyli dotyczy no, to każdego z nas. Okazuje się, że statystyki są straszne i jak ja o nich poczytałam, to po prostu włos mi się na głowie zjeżył. E, I bardzo często zamiast zainwestować w jakiś kurs, jak rozmawialiśmy o tym, że, że co jakiś czas można sobie zrobić, e, to inwestujemy w głupoty wręcz, które są po prostu nam niepotrzebne, a zapominamy o tym i dopiero sobie uświadamiamy, kiedy albo my potrzebujemy pomocy, albo ktoś z naszych bliskich, prawda?
No, no niestety, w okręgu warszawskim można powiedzieć, że jest od, odratowanych na każde tysiąc osób około pięć procent.
Wow, to bardzo mało.
To jest bardzo mało, ze względu na to, że nie udzielamy tej pomocy, boimy się, nasze społeczeństwo jest przeświadczone, ok, ktoś leży, pewnie pijany. Nie bójmy się podejść, sprawdzić, jeżeli jest pijany, ok, zadzwonimy na służby.
Mhm.
Jeżeli boimy się spóźnić do pracy, no to chciałem tylko przypomnieć, że mamy obowiązek prawny niesienia pomocy.
Tak.
Każdy pracodawca musi uwzględnić to, że udzieliliśmy pomoc, pomocy osobie poszkodowanej. I nie możemy być za to ukarani.
W dzisiejszym tempie życia na to właśnie zganiamy, na, na to, że, że, że nie jesteśmy w stanie, zapominamy o tym, nie chce nam się i myślę, że to jest, ja sama przyznaję się do tego, że to jest czasem po prostu nasze lenistwo, za które później są konsekwencje, tak jak mówisz, prawne, ale też takie moralne.
Mhm.
Myślimy o tym, jeżeli mm, nie Nie zwrócimy uwagi na taką sytuację, na takiego człowieka, to później będzie w naszej głowie i po prostu zastanawiamy się nad takimi sytuacjami dopiero później.
Mhm. Mhm.
E, powiedz mi o tym, prowadzisz fanpage'a na Facebooku, mhm. robisz kursy, e, uświadamiasz ludzi. Z czym można się dokładnie do Ciebie zgłosić?
W zasadzie ze wszystkim, co dotyczy pierwszej pomocy, bezpieczeństwa i higieny pracy czy ochrony przeciwpożarowej.
Okej.
A te trzy tematy są ze sobą bardzo blisko połączone, bo jakby nie było, ostatecznym celem jest zdrowe społeczeństwo. Żywe.
Tak.
Żywe, zdrowe społeczeństwo.
Jak zaczęliśmy o tym dzisiaj rozmawiać, tak sobie pomyślałam, że w ogóle fajnie byłoby zamiast jakiejś paczki prezentów, nie wiem, na święta czy z jakiejś tam okazji, albo nawet z jakichś urodzin, po prostu dać komuś zamiast kolejnych ciastek, wina, czy takich no, głupkowatych prezentów w porównaniu właśnie do, do tego, o czym teraz rozmawiamy, właśnie bon, karnet na jakieś zajęcia, na co dwa lata na taki kurs pierwszej pomocy, odświeżenie, bo no umówmy się, że, że tak naprawdę to jest nieporównywalne z tym, co, co możemy sobie ofiarować, prawda?
Jak najbardziej. Tym bardziej, że statystyki mówią bardzo, bardzo wyraźnie. Najczęściej pomoc udzielamy w domu, osobom bliskim.
Aha. Okej, to też ciekawe, bo o tym na przykład nie, nie słyszałam, czyli nie jest to wypadek drogowy, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, tylko...
Jest to często, tak, tylko najczęściej właśnie udzielanie pomocy w domu.
Okej.
Pamiętajmy, że udzielenie pomocy nie jest tylko, nie są tylko uciski klatki piersiowej, ale, czy telefon, ale jest to prawidłowe zabezpieczenie zranienia, tak?
Czy telefon.
Zakrztuszenie w przypadku dziecka. I co robić?
Mhm.
Ja sam miałem taką sytuację w domu, gdzie mój brat, ja miałem około osiemnaście lat, brat, brat miał w okolicy roku.
Mhm.
Akurat wróciłem ze szkoły, przysnąłem, mama dawała właśnie bratu jakiś syropek, dziecko się zakrztusiło, cztery osoby dorosłe w domu, nikt nie wiedział, co robić, więc nastała też ta panika.
Tak.
I w całym społeczeństwie domowym tylko ja wiedziałem, co robić. I to mnie przeraziło i tak naprawdę zmotywowało do tego, żeby nauczyć jak najwięcej osób udzielać tej pomocy.
Tak, bo ta pierwsza pomoc, jak sobie myślimy, to ja na przykład w głowie mam coś takiego, że to jest właśnie sytuacja, wypadek, yy, uciskanie klatki i właściwie tylko to, a jest mnóstwo przypadków, tak jak mówisz. Wczoraj, yy, jak przed naszym spotkaniem, no chciałam się trochę przygotować, żeby dobrze też wypaść przed Tobą, yy, no to poczytałam o różnych sytuacjach, tak jak mówisz, właśnie złamania, zwichnięcia, poparzenia, o których też yy, ostatnio czytałam znajomą, po prostu poparzyła całe nogi, była z małym dzieckiem, nie wiedziała w ogóle, co zrobić.
Mhm.
Właśnie zakrztuszenia, też mam różne obrazy z dzieciństwa, gdzie po prostu mój brat się wielokrotnie krztusił do, do góry nogami, coś tam, jakieś dziwne rzeczy mu, mu robili. Ja nie wiem, czy to było dobre, do dzisiaj nie wiem, czy, to, czy oni się dobrze zachowali, moi rodzice, no żyje, pomogli mu, ale mając teraz na przykład w przyszłości dziecko, no, no chciałabym być na tyle świadomą osobą, żeby...
Nie. Jak najbardziej.
to robić?
Sytuacja, o której mówisz, jest bardzo często spotykana u rodziców. Za nogi do góry i próbujemy wytrząsnąć.
Tak.
E, niestety możemy wyrwać chociażby nogi ze stawów. E, ta pozycja odkrztuszenia jest nieergonomiczna. Najlepiej jednak złapać to dziecko za żuchwę, przegiąć przez kolano jak najniżej ziemi i uderzać w okolicę międzyłopatkową. To jest najbardziej skuteczne. E, być może w późniejszej fazie będziemy mogli zaprezentować kilka takich podatnych trików.
Okej. No właśnie, bardzo bym chciała zorganizować może coś wspólnie, ale przede wszystkim cieszyć, e, jakby promować ten styl życia, o którym mówisz, abyśmy byli coraz bardziej świadomi, aby coraz więcej było takich informacji, żebyśmy czuli się właśnie tak, tak pewnie w tym, że jesteśmy w stanie pomóc i jeżeli my będziemy to robić, to może nasi znajomi pójdą też za tym i kiedyś pomogą też nam, bo chodzi też o to, żeby było jak najwięcej osób świadomych i pomocnych, więc bardzo Ci dziękuję.
Oczywiście.
Podlinkuję Cię, więc śledźcie Patrycjusza koniecznie, bo tutaj w naszej okolicy robi cudowne rzeczy, więc warto takie inicjatywy wspierać.
Dzięki.